No, witam Was w Pasiece na Bradzie. Słuchajcie, dzisiaj zajmę się odpowiedziami na pytania, które żeście mi zadali w komentarzach pod filmami. Tu sporządziłem sobie taką listę, chyba 11 mniej więcej takich najbardziej powtarzających się pytań i spróbuję się do nich ustosunkować. Oczywiście jak zwykle, no podkreślę, że jest to jak gdyby moje podejście do tematu, odpowiedzi wynikają z mojego stylu prowadzenia pasieki, z warunków, w jakich tą pasiekę prowadzę, przy czym nie znaczy to, że jest to jedna, jedyna prawda objawiona i jakiekolwiek inne rozwiązania nie mogą być równie dobre, no albo może nawet i lepsze. No nie ma idealnych rozwiązań. Pierwsze pytanie dotyczyło kraty odgrodowej. Kiedy ją stosujemy, w jakim celu, czy jest konieczna? No to jej sprawa jest w miarę prosta. No, kratę odgrodową stosujemy wtedy, gdy chcemy ograniczyć miejsce czerwienia matki. I w zasadzie takie mi przychodzą do głowy tak dwa powody. To pierwsze to jest taki, że chcemy oddzielić miodnię od rodni, tak? Czyli nie chcemy, żeby w miodni matka nam częściowo choćby czerwiła, no bo utrudnia to nam pracę wtedy, utrudnia to odbiór miodu. No a druga przyczyna, drugi powód to jest izolowanie matki na przykład na półkorpusie między dużą rodnią a miodnią. To są dwa takie chyba podstawowe powody stosowania kraty odgrodowej. Czy trzeba? No nie trzeba. Jeżeli ktoś ma inny typ gospodarki pasiecznej, no to nie stosuje. No wiadomo, że krata odgrodowa jest pewnym utrudnieniem dla pszczół. Jakimś tam obejściem tego problemu jest otworzenie korka w miodni i wtedy pszczoły się uczą zlatywania od razu z nektarem bezpośrednio do miodni. Nie mają tej całej drogi przez rodnię. I znowu tutaj zależy kto jak, na jakich ulach pracuje i w jakim terenie. U mnie, w moim terenie, przy moim układzie pożytkowym, gdy nie stosowałem kraty, zawsze w miodni, mimo że miodnię mam na półkorpusach, zawsze w miodni matka zaczerwiała dół ramek. No więc dlatego ja u siebie kratę wprowadziłem.
No i dobrze mi z tym. Po prostu przyzwyczaiłem się do tego typu gospodarki, tak pracuję i no, po zrobieniu próbach, tak? Bo ja, gdzie część uli miałem bez kraty, część miałem z kratą, stwierdziłem, że jednak praca z kratą odgrodową jest u mnie wygodniejsza, bardziej komfortowa, mniej się muszę narobić, żeby odebrać miód. Drugie pytanie dotyczyło no, tych rodzin szpitalnych tak zwanych, tak, czyli tych z wcześniejszych filmów będziecie wiedzieli, no u mnie jak izoluję matki na półkorpusach, to później te półkorpusy zestawiam, z czerwiem zabieram, zestawiam w takie wieżowce i tworzę z nich takie rodziny, no rodziny szpitalne, jak ja to nazywam. I chodziło o, no są to oczywiście rodziny, taka rodzina bezmateczna, tak, bo zabieram sam czerw z pszczołami. I pytanie dotyczyło odnośnie matki, kiedy, jaką matkę podawać. No więc tutaj w tym przypadku natychmiast po zestawieniu, tam po tych paru godzinach od zestawienia takiej rodziny szpitalnej, dajemy matkę czerwiącą już, unasienioną, czerwiącą, najlepiej rozczerwioną. Dlatego, że słuchajcie, ta matka no, ma nam jak najszybciej zacząć czerwić, jeżeli chcemy dać szansę tej rodzinie do przetrwania zimy. No chociaż i tak, i tak, no tak jak już tam wspominałem, jak mówiłem o leczeniu pszczół, musicie się liczyć z tym, że znaczna część tych rodzin nie przetrwa wam zimy, ponieważ no, te pszczoły, które się wygryzają z tego czerwiu, gdzie do tego czerwiu została zebrana waroza no niemalże z całej pasieki, no te pszczoły są słabe, zostały skłute i bardzo często nie są w stanie przetrwać zimy. No ale coś za coś. No mamy, szansę mamy, a co z niej wyjdzie, to już jest inna sprawa. Kolejne pytanie dotyczyło naturalnej selekcji. Czy robię taką w pasiece, tu w moich realiach, no, na moim terenie? Na mój stan wiedzy to jest no, piękna idea, tylko że na pewno nie w takich warunkach, jak my tu funkcjonujemy, jak funkcjonuje pszczelarstwo w Polsce, a na Górnym Śląsku na pewno. Jeżeli ja w promieniu paru kilometrów mam około 20 pasiek, to o czym my mówimy? O jakiej my naturalnej selekcji mówimy? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli mamy pasieki, tak jak ja, gdzie dookoła są ludzie, są domki jednorodzinne, chodzą dzieci. No akurat jest taka droga, gdzie przedszkole ma swoją trasę spacerową. Ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby w ramach naturalnej selekcji pszczoły mi się zrobiły agresywne.
Mi pszczoły nie mogą gonić ludzi. Okej, one może będą bardziej higieniczne wtedy, ale u mnie ten parametr łagodności jest podstawą. U mnie, jeżeli matka daje pokolenie zbyt obronne, zbyt agresywne, natychmiast jest wymieniana. I nieważne, czy nosi dużo miodu, czy jest higieniczna w gnieździe, no nieważne. U mnie po prostu pszczoły muszą być łagodne, bo takie mam warunki. I nie wyobrażam sobie no, innego funkcjonowania w otoczeniu ludzi. Być może, jeżeli ktoś ma pasieki po lasach, po puszczach, po polach, dookoła nie ma nic, chociaż trudno mi sobie wyobrazić takie miejsca w Polsce, no to być może coś może próbować w tej materii, ale znowu no, naturalna selekcja to nie jest tak, że zostawimy rodziny same sobie i radźcie sobie. Tak? I 99% padnie, a potem może 100, a może się uda, że nie. No, dla mnie to już zakrawa na barbarzyństwo, a nie na rozsądną, naturalną selekcję. Kolejne pytanie. Czy pszczoły nie likwidują matek, nie zabijają matek, gdy są one zaizolowane no, na tych półkorpusach, które ja robię przy leczeniu? Więc słuchajcie, nie. Jeżeli w tych wszystkich przypadkach, które miałem, gdzie stosowałem tą izolację na półkorpusach, matki miały się bardzo dobrze. One no, miały to pół korpusu do czerwienia, jakoś tam funkcjonowały. Natomiast zawsze musicie się liczyć z tym, że w gnieździe będą pszczoły ciągnęły mateczniki. I o ile w zaizolowaniu matki na półkorpusie tych mateczników może być kilka, kilkanaście góra, to gdy zaizolowałem matkę, o, jeszcze zegar mi się odezwał, to gdy zaizolowałem matkę w ramce, tak, i tej izolacyjnej, to pszczoły potrafiły robić kilkadziesiąt wręcz mateczników w gnieździe. No i na to trzeba zwracać uwagę, tego trzeba pilnować. Kolejne pytanie, jak dodawać miodnie wiosną, gdy gospodarujemy na pełnych korpusach wielkopolskich? Że no tutaj jest wiadoma sprawa, no rodziny nie są jeszcze zbyt mocne. Bardzo często jest tak, że są zbyt słabe, żeby naraz zagospodarować cały korpus. I tutaj takie metody, no, które mi przychodzą tak na szybko do głowy, przy czym to jest taka dygresja. Część tych metod była opisana w gospodarce pasiecznej dr Ostrowskiej. No, pierwsza metoda to jest taka, że na rodnie dajemy kratę i dajemy gazetę.
W tej gazecie robimy niewielki otwór, no, wielkości, nie wiem, dłoni. I na to dajemy pełny korpus no, z suszem miodni. I założenie jest takie, że na początku to przejście w górę jest stosunkowo niewielkie, więc pszczoły nie wychładza to gniazda, a pszczoły no, mają jakieś tam przejście, mogą sobie tą górę zagospodarowywać. Wraz z rozwojem rodziny, za zwiększeniem się jej siły, będą sobie tą gazetę zgryzały, tak? Czyli powiększały to przejście w górę. Przy czym przyznam, że tak spróbowałem chyba raz czy dwa razy tej metody i dla mnie ta metoda została zdyskwalifikowana przez to, że miałem wszędzie bałagan. W tych ulach te ścinki tych gazet, część poprzeklejanych gdzieś propolisem do ramek, do krawędzi korpusów, czyli potem kupę zabawy no, w czyszczeniu, w sprzątaniu tego wszystkiego. Druga metoda to jest taka, że na korpus kładziemy folię i zostawiamy tą folią, jakby odgradzamy przejście, zostawiamy tylko wąskie przejście w górę. Czyli taką wąską, no jak gdyby uliczkę, którą pszczoły mogą do góry sobie wchodzić i tam zagospodarowywać przestrzeń. I powoli, powoli, jak rodzina zwiększa swoją siłę, jak widzimy, że coraz więcej pszczół jest w tej nadstawce, no to wtedy tą folię możemy albo powiększać tą uliczkę, jak gdyby, albo po prostu zabrać całkowicie folię. Trzecia metoda, którą gdzieś tam no, historycznie u siebie stosowałem, to po prostu do tego korpusu na górze dajemy tylko kilka ramek, 4, 5, a całą wolną przestrzeń wypełniamy zatworami. Przy czym musimy je mieć. No ja na przykład w tej chwili w swojej gospodarce nie używam zatworów, więc miałbym mały kłopot z takim rozwiązaniem. No i wtedy też jak gdyby eliminujemy tą nadmierną kubaturę miodni, no, stawianej na wiosenną rodzinę, tak to nazwijmy. I to jest, słuchajcie, chyba tyle z takich, no dobra, no jeszcze taka metoda taka, no, podobna do tej z tą szczeliną folii, no, dajemy parę ramek, kilka ramek w miodni, tak, na środku, a po bokach na miodnię, czyli tam, gdzie między miodnią a rodnią, no, gdzie nie ma już ramek na górze, tam kładziemy paski folii. Czyli znowu, no tutaj W środku pszczoły nad głowami mają ramki miodni, no a po bokach, tam gdzie jest pusto, no to dajemy paski folii. No to już są takie kombinacje, wiecie, no co pszczelarz, to własna jakaś tam fantazja. Musimy pamiętać po prostu o tym, że nie możemy wychłodzić gniazda, więc tak kombinujemy, żeby to gniazdo nie było schłodzone. Kolejne pytanie kolega tu zadał, co sądzę o stosowaniu rabarbaru i szczawiu na ramki. Tu w domyśle, że pszczoły to zgryzają, jest tam kwas szczawiowy i może to wpływać, tak powiem, no jakoś tam na walkę z warozą, z Varroa destructor. Wiecie, moje podejście jest takie. Ja czasami stosuję kwas szczawiowy, natomiast przy ziołach według mnie trzeba bardzo uważać, dlatego że w takiej powszechnej opinii, no tak, zioła, ziółka, no wszystko fajnie, przecież krzywdy nie zrobimy, bo to ziółko, bo to kwiatek, bo to jakieś listki, ale my tak naprawdę nie wiemy, ile tej substancji czynnej my dawkujemy do ula. <clears throat> Bo my nie wiemy, ile tego, jeżeli tutaj mówimy o kwasie szczawiowym, ile tego kwasu szczawiowego jest w tych liściach, czy w tych łodygach. Nie wiemy, czy jest go tak mało, że naprawdę nie będzie działał, czy tak dużo, że zrobi krzywdę pszczołom. Dlatego ja jestem zwolennikiem, no takie podejście technokraty, no szkiełko i oko. Ja jestem zwolennikiem, gdzie mam tą substancję czynną chemiczną, precyzyjnie odważam, precyzyjnie określam stężenia, które są stosowane, no i wtedy wiem, jakiego efektu leczniczego, czy jakiego efektu wspomagającego pszczoły należy się spodziewać. Natomiast tak, ja zdaję sobie sprawę, że wkładanie ziół wszelakich do uli jest bardzo popularne, bardzo zachwalane. Od właśnie takich typu szczaw i rabarbar, które w zasadzie no, krzywdy nie zrobią, ale powroty czy po inne zioła, które wbrew pozorom mogą mieć całkiem sporo toksyn i jak pszczelarz przesadzi, no to efekt może być wręcz odwrotny. I to jest jakby też powiązane z kolejnym pytaniem, bo kolega się pytał, co sądzę czy o prawdziwym leczeniu, czyli zastosowaniu ziół, probiotyków, witamin i tak dalej. No więc to jest tak, jak mówiłem wcześniej. Nie neguję, że zioła działają, natomiast ja wolę mieć dawkowanie Pod kontrolą. Bo przecież, no wiecie, no, substancja czynna, czyli ta, która faktycznie działa w ziołach, no zależy i od miejscówki, i od pogody, i od nawodnienia, od tego, jak były suszone, jak były zbierane. No jest mnóstwo czynników, które trzeba uwzględnić. I jeżeli ktoś się na tym zna, jest specem w ziołolecznictwie, czapkę z głów, chylę czoło i jak najbardziej. Ale jeżeli to jest na zasadzie takiej, no takiej jak ja, tak, że poszedłbym, no przeczytał, wkładać, nie wiem, jaskółcze ziele, no to poszedłbym gdzieś tam, narwał jaskółczego ziela, dwie garście wrzucił i no i co? No i tak naprawdę nie wiem, co wrzuciłem, ile wrzuciłem, na ile to jest skuteczne. Natomiast odnośnie wpływu probiotyków, witamin, jakichś tam innych suplementów, słuchajcie, no to trudno jak gdyby to negować. No jak gdzieś tam poszperacie w moich filmach, to ja robiłem tą próbę z tym nieszczęsnym bananem, tak, który kładzionym do odkładów. No i faktycznie, no życie pokazało, że tak działa. Czy jest to potrzebne, czy nie, czy jest sens, czy nie, to już jest inny temat, inna sprawa. Natomiast technicznie tak działa. Kolejne pytanie. Czy stosować pusty półkorpus pod spód jako poduszkę powietrzną przy zimowaniu pszczół? Wiecie, ja w tej chwili w zasadzie tego nie stosuję. Było tak, że stosowałem, później nie zauważyłem żadnych efektów, więc kolejną zimę pół pasieki dałem z tą poduszką, czyli z pustym półkorpusem pod spodem, a pół pasieki bez niego i nie zauważyłem żadnych pozytywów podkładania pustego korpusu. Wręcz w paru przypadkach miałem wrażenie, że pszczoły miały nieco trudniej, czy chętniej były rabowane, czy próby rabunków były w tych rodzinach, gdzie była podłożona ten półkorpus, ta poduszka. I nie wiem, to jest takie już moje domniemanie, nie wiem, czy nie jest tak, że no jak gdyby między wylotkiem a tym całym kłębem, no, ramkami, tym gniazdem, no jednak jest te kilkanaście centymetrów przestrzeni, odległości. Czy wtedy nie są gorsze warunki do obrony gniazda no, przez strażniczki? Czyli ja, podsumowując, ja u siebie w pasiece w zasadzie nie stosuję takich półkorpusów podkładanych pod gniazdo jako poduszka powietrzna.
Kolejne pytanie odnośnie notatek pszczelich. Co zapisywać, jak prowadzić? Słuchajcie, tu nie ma jednego rozwiązania, jednej metody. Każdy będzie zapisywał to, co mu się wydaje, że jest istotne. I z praktyki powiem Wam tak. Jak zaczynacie swoją zabawę pszczelarską, zapisujcie wszystko. Dokładnie numer ula, datę, jaki przegląd i wszystko to, co widzicie w ulu. Ile ramek czerwiu, czy jest matka, czy widzieliście matkę, czy nie, czy z opalitkiem, czy bez. Czy jakieś, ile mają mniej więcej pokarmu, jaki stan zapasów w miodni. Po prostu piszcie to sobie. To jest doskonała też metoda na to, że jak później stanie się jakieś nieszczęście, no rodzina nam zginie, osypie się, to możemy popatrzeć w notatkach, tak historycznie, co się z tą rodziną działo. Czy nie jest tak, że w którymś momencie zauważymy, że ta rodzina już nam dawała sygnał, że z nią jest coś nie tak? Bo na przykład wszystkie rodziny w pasiece miały 8 ramek czerwiu, a ta miała tylko 3 ramki czerwiu. We wszystkich rodzinach już trutni nie było, a w tej jednej rodzinie trutni się naleciało więcej jak pszczół. Więc są to bardzo cenne takie wskazówki, które dobrze sobie gromadzić. Natomiast też nie ma co ukrywać, że z biegiem czasu ilość notatek będzie malała, bo pewne rzeczy będziecie już widzieli jak gdyby instynktownie, bez zapisywania. Wypracujecie sobie jakieś swoje skróty. I ja przy przeglądach robię notatki. Z każdego przeglądu i z każdego ula robię krótką notatkę z skrótami typu, nie wiem, matka ok, 3 ramki 3 RCZ, 3 ramki czerwiu, to tak na wiosnę zwłaszcza. I już. A jeżeli nie ma żadnych dla mnie istotnych uwag, no to wszystko ok. I już. I to sobie wrzucam do Excela, zwykłą tabelkę, żeby mieć to jakoś tam zebrane. I jak trzeba, to mogę to przejrzeć, zobaczyć. Mam to poukładane. I na koniec już pytanie, jeden z kolegów pytał, w jaki sposób obrabiam tak wielką pasiekę. Słuchajcie, moja pasieka nie jest wielka. Moja pasieka ma tak około 40, bo powiedzmy, że między 30 a 55 rodzin, no w zależności od pory roku. Na wiosnę staram się, żeby było nie więcej jak 30 rodzin produkcyjnych, takich nastawionych na miód. No plus tam zawsze parę rodzin mam do wychowu matek, tak jako rodziny wychowujące, tam wspomagające cała ta zabawa.
Metodą, którą ja sobie przyjąłem, to jest tak, że ja jak robię przegląd, to ja robię, ponieważ mam przy domu pasiekę, robię przeglądy codziennie, ale na przykład po 6 rodzin. Czyli idę, godzinka, zamykam temat i wracam. I wtedy wszystko mam obrobione, a jednocześnie nie narobię się, no bo tak 30 czy tam 40 rodzin naraz przejrzeć w upale, no to w którymś momencie przestaje to jakoś tam robić radochę. A tak te 6 rodzin dziennie to jest miła wyprawa, miła wycieczka i fajna zabawa w pasiece. Natomiast no wiadomo, tematyka wychowu matek, no tam już nie ma, że tak powiem, miejsca na dowolność. To już są reżimy czasowe, czasami wręcz godzinowe i to musi być zrobione no tak jak pszczoły tego wymagają, bez żadnego kombinowania. Słuchajcie, to jest tyle tego Q&A. W zasadzie to już jest 22 minuty niemalże przegadane, więc nie ma co przeciągać. Słuchajcie, to jest ostatni filmik nagrany w tym roku. Wiem, ten rok był dość słabo, że tak powiem, znaczy mało obfity. O, niewiele filmów powstało. Zobaczymy, może się to jakoś rozhula bardziej w przyszłym roku. Po prostu inne hobby mnie powciągały, tak, te rowery, nie rowery, filmowanie. No także, a ilość czasu jest ograniczona. Także korzystając z tego, że nagrywam to w przerwie między świętami a Sylwestrem, no to cóż, no to życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego, dobrego przyszłego roku, spokoju w pasiece, spokoju w życiu rodzinnym i zdrowia. A ja będę się delektował fantastyczną nalewką od Józefa, pszczelarza z Krakowa. Wszystkiego dobrego. No i oczywiście zapraszam na swój kanał, na kolejne filmy.